Szanowni Państwo, serdecznie witam na pierwszym w Krakowie webinarium poświęconym propagowaniu inicjatyw uczenia się przez całe życie oraz możliwościom otrzymania dofinansowania do szkoleń w formie bonów szkoleniowych. Jest z nami pan Dominik Franczak, przewodniczący Rady Dzielnicy Czwartej Prądnik Biały. Witam serdecznie, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu.
Witam. Jest z nami również wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, pan Michał Kądziołka. Witam, panie dyrektorze. Dzień dobry.
Witam serdecznie wszystkich Państwa.
Proszę Państwa, ponieważ nie mógł być z nami pan marszałek województwa, pan Tomasz Urynowicz, dlatego pozwolimy sobie odtworzyć nagraną wypowiedź pana marszałka skierowaną właśnie do Państwa. Zapraszam na króciutkie nagranie i zaraz go uruchomimy. Proszę o chwileczkę cierpliwości.
Dzień dobry. Zapraszam na webinarium, które ma być szansą dla nas wszystkich. Po pierwsze, Małopolska dynamicznie się zmienia, ale ta zmiana w Małopolsce zależy tak naprawdę od Was. Od tego, jak Małopolanie przygotowani są do tych zmian. Nowoczesne technologie, innowacyjne rozwiązania, to wszystko i wyzwania, ale i szanse, ale trzeba być do nich dobrze przygotowanym, trzeba umieć się odnaleźć w tej rzeczywistości, trzeba stale podnosić kompetencje, wyprzedzać tą rzeczywistość o krok. Po drugie, Małopolska to region, który korzysta z tych zmian w sposób niesamowity. Na tle całej Polski jesteśmy jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się regionów. Kraków to miasto uniwersyteckie, miasto, które w sposób szczególny w ostatnich latach dokonało kroku naprzód dzięki środowiskom naukowym, dzięki nowym technologiom, ale także dzięki inwestorom z zagranicy, którzy tutaj szukają pracowników, pracowników jeszcze wśród studentów, ale także pracowników już doświadczonych, mających za to niespotykane kompetencje. To wszystko jest możliwe także dzięki temu spotkaniu. To tutaj zdiagnozujecie to, czego jeszcze potrzebujecie, by być konkurencyjnym na rynku pracy. Jakich nowych umiejętności powinniście szukać, gdzie, w jaki sposób pozyskać środki finansowe na to, by takie nowe umiejętności rozwijać. Zapraszam na to webinarium i bardzo serdecznie wszystkich Państwa pozdrawiam.
Dziękujemy. Proszę Państwa, a ja pozwolę sobie poprosić o zabranie głosu pana przewodniczącego, pana Dominika Franczaka. Panie przewodniczący, oddaję głos.
Dziękuję bardzo Pani Katarzyno. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do dzisiejszego webinarium, do zapoznania się z ofertą Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który posiada naprawdę fantastyczne projekty wspierające rozwój nas, mieszkańców Małopolski, Krakowa i Prądnika Białego.
Nie ma się co bać, dzwonić, pisać. Panie i panowie naprawdę pomocni, fachowi i rzeczowi, doradzą, pomogą i zaplanują razem z Państwem dalsze losy, bardzo często Państwa kariery i kariery na resztę życia. Uważam, że to jest naprawdę fantastyczna okazja, żeby skorzystać i jeszcze raz zachęcam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Panie Przewodniczący, a ja poproszę jeszcze o krótką wypowiedź Pana Wicedyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, Pana Michała Kądziołkę. Panie Dyrektorze, oddaję głos.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Na wstępie chciałem bardzo serdecznie podziękować panu Dominikowi za to, że tak szybko i tak pozytywnie odpowiedział na nasze zaproszenie i współorganizuje z nami to spotkanie dla Państwa, bo to dowodzi temu, jak bardzo również panu przewodniczącemu zależy na tym, aby mieszkańcy państwa dzielnicy mieli dostęp do ciekawych projektów, które są oferowane przez Wojewódzki Urząd Pracy, abyście Państwo mieli również możliwość rozwoju osobistego. Znakomity wstęp do naszego spotkania wygłosił tutaj pan marszałek Urynowicz, który potwierdza, jak ważna jest praca nad sobą, jak ważne jest zdobywanie nowych kwalifikacji, nowych kompetencji. Drodzy Państwo, my przychodzimy do Was dzisiaj z bardzo bogatą ofertą, ofertą też zróżnicowaną, ponieważ myślę, że każdy z Was oglądających ten webinar znajdzie tutaj coś dla siebie. Dotychczas z projektu Kierunek Kariera w Małopolsce skorzystało około 30 tysięcy Małopolan, ale nadal jest jeszcze możliwość, aby skorzystali z naszego projektu czy z naszych projektów kolejni mieszkańcy Małopolski. Mamy 16 tysięcy miejsc, które czekają na Was i dzięki tym wolnym miejscom w naszych projektach jeszcze Państwo możecie się zakwalifikować i zdobyć niezbędne kwalifikacje, abyście na rynku pracy mogli się czuć bardzo, bardzo mocni. Ale to nie tylko projekt Kierunek Kariera, bo to są projekty również skierowane do osób powracających z zagranicy, ponieważ wsparciem chcemy objąć naszych rodaków, którzy po tułaczce za granicą planują powrót do Małopolski i rozważają przyszłość, swoją przyszłość właśnie tutaj. My chcemy objąć ich wsparciem bardzo kompleksowym, o tym wszystkim powie w swojej prezentacji pani Katarzyna Lis, bo wiemy, jak ogromną wartością są nasi rodacy, którzy chcą swoją przyszłość kontynuować właśnie w Małopolsce. Drodzy Państwo, też przekażemy Wam bardzo dobrą informację dotyczącą studiów podyplomowych, dofinansowania do tych studiów i uruchomienia możliwości zapisania się do naszych projektów osób pomiędzy 25 a 50 rokiem życia z wykształceniem wyższym, bo wiele takich głosów było do nas kierowanych. Państwo o to zabiegaliście. Jest to dowód, że nasz urząd wychodzi naprzeciw Państwa oczekiwaniom. Ale nie przedłużam, bo na pewno jesteście Państwo spragnieni bardzo ciekawych informacji, więc oddaję głos pani Katarzynie Lis, która w znakomity sposób przedstawi Państwu ofertę Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Kłaniam się Państwu, dziękuję Panu Przewodniczącemu Dominikowi i życzę Państwu owocnego spotkania. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panie dyrektorze, jeszcze raz dziękuję panu przewodniczącemu. A ja, proszę państwa, w krótkich żołnierskich słowach postaram się państwu zaprezentować naszą ofertę. Do zaprezentowania mam łącznie 5 projektów. Zacznę od pierwszych dwóch, projekt Kierunek Kariery, Kierunek Kariera Zawodowa. To dwa projekty, które już od kilku lat realizujemy, w których, jak już pan wspomniał, pan dyrektor, ponad 30 tysięcy osób skorzystało z dofinansowania i z wsparcia doradczego. Natomiast, tak jak powiedział pan dyrektor, cały czas mam jeszcze wolne miejsca. I co nas tutaj czeka? Przede wszystkim fachowa pomoc doradcza, fachowe wsparcie, usługa doradcza pod tytułem Bilans Kariery. I tutaj można ten bilans kariery zrobić albo w takiej wersji podstawowej, jedno spotkanie, jedno, dwa spotkania z doradcą zawodowym, chyba że ktoś potrzebuje nieco więcej wsparcia, nieco więcej podpowiedzi co do tego, w jaki sposób tą dalszą karierę zawodową sobie zaplanować, wtedy można skorzystać z usługi doradczej rozszerzonej, pogłębionej. Niezależnie od tego, czy jest to bilans podstawowy, czy pogłębiony, każdy klient, który kwalifikuje się do udziału w projekcie, może otrzymać dwa pakiety bonów. Pierwszy o wartości 2700 zł, to jest 180 bonów. Dofinansowanie tutaj jest na poziomie 85%, 15% stanowi wkład własny klienta. I za te bony można sobie zrealizować kursy informatyczne, językowe, kursy prawa jazdy kategorii A i B, w określonych sytuacjach też prawo jazdy kategorii C, E i oczywiście kursy z zakresu zarządzania projektami. Przypominam, bony o wartości 2700 zł w tym pakiecie. I drugi pakiet bonów na szkolenia zawodowe. Tutaj mamy bony o wartości 5055 zł, z czego również 15% to jest wkład własny, 85% tej kwoty stanowi dotacja. I kto może z tego dofinansowania skorzystać? Przede wszystkim trzeba mieć ukończone 25 lat. To jest dolna granica wiekowa, do górnej granicy wiekowej na szczęście nie mamy. I teraz tak, osoby, które ukończyły 25 rok życia i są osobami zatrudnionymi, pracującymi, czyli albo jest to umowa o pracy, niezależnie od wymiaru czasu pracy, albo jest to umowa zlecenie czy umowa o dzieło. Mogą to być też osoby, które opłacają składkę KRUS lub osoby, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, ale tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy nie zatrudniają pracowników. To jest pierwszy warunek, czyli trzeba być osobą pracującą. Po drugie, trzeba mieć związek z Małopolską, czyli na terenie Małopolski albo mieszkać, albo pracować, albo mieć podjętą jakąś naukę.
I trzeci warunek, który za chwileczkę też będziemy rozszerzać, czyli osoby w przedziale wiekowym 25-50 lat mogą skorzystać z tego dofinansowania pod warunkiem, że mają maksymalnie średnie wykształcenie, wliczając to także szkoły policealne, pomaturalne. Natomiast osoby po 50 roku życia z dofinansowania mogą skorzystać niezależnie od posiadanego wykształcenia. Ważne, że z naszego dofinansowania mogą też korzystać osoby posiadające jakiekolwiek niepełnosprawności. Tutaj zapraszamy do kontaktu telefonicznego bądź mailowego z naszym urzędem. I te osoby z dofinansowaniem mogą skorzystać niezależnie od tego, jaką mają sytuację na rynku pracy, czyli mogą to być osoby zarówno pracujące, jak i niepracujące, z dowolnym wykształceniem, ważne, żeby miały ukończone 25 lat. I tutaj też jak najbardziej muszą wykazać związek z Małopolską, czy poprzez miejsce pracy, zamieszkania lub nauki. Także szanowni Państwo, zapraszam. Kontakt telefoniczny naszego kolegi, który opiekuje się tutaj rekrutacją dla osób z niepełnosprawnościami, pan Marek Górka, jest podany numer telefonu, ale na którykolwiek numer telefonu Państwo byście nie zadzwonili, też można uzyskać kompleksową informację na temat rekrutacji do projektu, także dla osób z niepełnosprawnościami. I proszę Państwa, jak już wspomniał pan dyrektor, jesteśmy u progu otwarcia dodatkowej rekrutacji dla osób z wyższym wykształceniem, dla osób w przedziale wiekowym 25-49 lat. I tutaj co mamy do zaoferowania? Jak najbardziej przede wszystkim to, co bardzo istotne w projektach Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa, bilans kompetencji ogólnych, czyli po prostu bilans kariery. Tutaj dla osób z wyższym wykształceniem przewidujemy uruchomienie rekrutacji dla 10 tysięcy osób, które skorzystają z doradztwa na platformie online. I każda z tych osób będzie miała szansę otrzymać pakiet bonów w ramach projektu Kierunek Kariera, pakiet bonów na szkolenia ogólne. Tutaj mamy, każda osoba będzie miała do dyspozycji 180 bonów o wartości 2700 zł na kursy informatyczne, językowe, kursy z zakresu zarządzania projektami i kursy prawa jazdy kategorii A i B. Natomiast pan dyrektor wspomniał też o studiach podyplomowych, także będzie taka możliwość, ale o tym będziemy Państwa informować już w najbliższym czasie, jak tylko zostanie uruchomiona, podana do publicznej wiadomości informacja o dokładnej dacie uruchomienia tejże rekrutacji. Także tutaj proszę Państwa jeszcze o odrobinę cierpliwości. Natomiast, żeby skorzystać z tego dofinansowania, są zwykłe warunki, jak w projekcie Kierunek Kariera, czyli trzeba być osobą pracującą, niezależnie czy jest to umowa o pracę, umowa o zlecenie, umowa o dzieło, ubezpieczenie w KRUS-ie lub jednoosobowa działalność gospodarcza i oczywiście trzeba mieszkać, pracować lub uczyć na terenie Małopolski, uczyć się na terenie Małopolski, czyli osoby w przedziale wiekowym 25-50 lat z wykształceniem wyższym, bo jak pamiętamy, osoby powyżej 50 roku życia z tego dofinansowania mogą korzystać cały czas. Także zapraszam Państwa w najbliższych dniach na naszej stronie internetowej kierunek.pociągdokariery.pl będzie podana informacja o uruchomieniu tejże rekrutacji dla Państwa. Przypominam, 10 tysięcy osób z tego dofinansowania będzie mogło w tym roku skorzystać, także zapraszam.
Proszę Państwa, kolejny projekt, o którym chciałam Państwu powiedzieć, projekt Łapskilla. Projekt adresowany do osób między 18 a 24 rokiem życia, czyli osób, które ukończyły 18 rok życia, ale nie ukończyły jeszcze 25 roku życia, osoby, które pracują bądź mają pozwolenie na pracę na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, to dotyczy obcokrajowców i oczywiście osoby, które mają związek z Małopolską, czyli mieszkają, pracują lub uczą się na terenie Małopolski. Przy czym w projekcie Łapskilla jest dodatkowe kryterium pod tytułem wynagrodzenie, czyli osoby, które posiadają niskie wynagrodzenie, z tego dofinansowania mogą skorzystać. I tutaj w ramach projektu można otrzymać przede wszystkim fachowe wsparcie doradcze, czyli zaczynamy od warsztatów portfolio, później indywidualne konsultacje z doradcą zawodowym. I taka usługa doradcza trwa przez prawie 20 miesięcy udziału w projekcie, czyli przez cały czas nasz klient, uczestnik naszego projektu może korzystać z pomocy doradcy zawodowego, ale może także otrzymać bony na szkolenia. I tutaj każda osoba będzie mieć do dyspozycji bony o wartości ponad 7 tysięcy złotych, więc też warto z tego projektu skorzystać. Najbliższa rekrutacja rusza już w lipcu, również na stronie pociągdokariery.pl będzie informacja o rozpoczęciu rekrutacji w tym projekcie, także wszystkie osoby w przedziale wiekowym 18-25 lat, które chciałyby skorzystać z tego dofinansowania, proszę o to, żeby pod koniec czerwca śledzić informacje na naszej stronie pociągdokariery.pl. I proszę Państwa, kolejne dwa projekty, tym razem projekty adresowane do osób, które wracają z zagranicy, wracają z emigracji i właśnie w Małopolsce, w Krakowie chciałyby kontynuować swoje życie zawodowe, życie rodzinne. I tutaj mamy dwa projekty. Jeden adresowany dla osób w przedziale wiekowym 18-29 lat. I są to osoby, które przebywały za granicą minimum 6 miesięcy i wróciły do Polski przynajmniej pół roku, przynajmniej, znaczy minimum 6 miesięcy temu, czyli takie osoby, które wróciły do pół roku temu, wróciły, ale już podjęły zatrudnienie, i osoby, które wróciły nie wcześniej niż pół roku temu, ale ciągle pozostają bez pracy. Tutaj projekt Wróć z Powerem. W ramach tego projektu można otrzymać bardzo szerokie wsparcie doradcze, pomoc, konsultacje indywidualne doradców zawodowych, także zapraszamy. Natomiast drugi projekt adresowany do osób w przedziale wiekowym 30 lat plus. Tutaj osoby, które wróciły do Polski nie później niż 12 miesięcy temu lub po 1 marca w związku z COVID-19 i te osoby nadal pozostają bez pracy. I co ważne, uczestnicy projektu Nowy Start w Małopolsce mogą także korzystać z dofinansowania w ramach projektu Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa, pod warunkiem, że właśnie, że mają status uczestnika projektu Nowy Start w Małopolsce. Także warto też z tego projektu korzystać. Zapraszam. Wiele osób już z tego projektu skorzystało, ale jeszcze całkiem sporo wolnych miejsc jest i czeka na Państwa. Także jeżeli ktoś z Państwa znajomych wrócił bądź w najbliższym czasie zamierza wrócić do Małopolski, to zapraszamy do naszego projektu, do naszych projektów. I proszę Państwa, kolejna, mam nadzieję, interesująca dla Państwa informacja, ponieważ przed nami wielkie wydarzenie, wielkie święto w Małopolsce, Małopolski Dzień Uczenia się 2021. Jak co roku zapraszamy Państwa do różnych aktywności. W tym roku zapraszamy do akcji #PostawNaRozwój. Akcja polega na tym, że 8 czerwca prosimy wszystkich Państwa, my sami też to uczynimy, aby w mediach społecznościowych zamieścić swoje zdjęcie podczas jakiejś aktywności rozwojowej, na przykład podczas uczenia się czy podczas rozwijania swoich pasji i dodać hashtag Postaw na rozwój. Zapraszamy Państwa również do dodania na swoim profilu facebookowym naszej nakładki. Ta nakładka tutaj na planszy jest pokazana. W prosty sposób można sobie ją wyszukać, klikając w przycisk zaktualizuj swoje zdjęcie profilowe i następnie dodając nakładkę, którą w prosty sposób można znaleźć właśnie w wyszukiwarce nakładek. I właśnie 8 czerwca pokażmy wszystkim, nie tylko Małopolanom, ale wszystkim Polakom, że Małopolanie są aktywni, że dbają o swój rozwój zawodowy i że nie wstydzą się tego, że cały czas podnosimy swoje kwalifikacje. Także proszę Państwa, serdecznie zapraszam do aktywności, serdecznie zapraszam do kontaktu z nami. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zadać jakieś pytanie, to można teraz na czacie jeszcze pytać, natomiast zachęcam również do kontaktu telefonicznego czy mailowego. Mają tutaj Państwo podane kontakty do wszystkich projektów. Projekty Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa, projekt Łap Skilla i projekt Wróć z Powerem i Nowy Start w Małopolsce. To są trzy kontakty, trzy zespoły zapraszają do kontaktu i do zadawania pytań i przede wszystkim do udziału w naszych projektach, bo wiem, że tak jak powiedział nasz pan dyrektor, cały czas jeszcze są wolne miejsca i cały czas są jeszcze środki do zadysponowania, więc zapraszam Państwa do udziału. Widzę, że nie mamy żadnych pytań na czacie, natomiast ci z Państwa, którzy będą oglądać nagranie z dzisiejszego programu, z dzisiejszego webinaria, zapraszam do kontaktu z nami mailowego. Natomiast ja się żegnam. W imieniu dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, pana Michała Kądziołki, w imieniu pana przewodniczącego Dominika Franczaka, dziękuję Państwu za poświęcony czas, za cierpliwość do nas i serdecznie zapraszam do udziału w naszych projektach. Życząc miłego popołudnia, żegnam się. Do zobaczenia w naszych projektach.